Ahoj widzowie, z tej strony Primax i dzisiaj jest to Plants vs. Zombies 1, tak, Plants vs. Zombies 1, wiedziałem, że tam Party Zombie 123 wyczekiwał na filmik z Plants vs. Zombies, więc dlatego go właśnie nagrywam. Dziś już jest to drugi odcinek w dniu, mam nadzieję, że wam się spodoba. I co? Do you want bonus game? No. Nie, my idziemy na adventure, mamy już trzeci level w nocy, więc zobaczymy, co będzie iść. Ja oczywiście spróbuję się nie patrzeć, ale oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę. Jak wam się filmik spodoba, jak wam się filmik nie spodoba, to możecie zostawić łapkę w dół. I co? Też możecie zostawić suba, jak jesteście nowi, bo ostatnio coś mam mało wyświetleń strasznie na filmach, nie wiem. Trochę mi smutno z tego powodu, ale wiecie, to w końcu nie jest najważniejsze oczywiście. Więc dobra, ja spróbuję, ale nie mam jeszcze tego. Almaniak. Ja nie wiem, czemu ja nie mam almaniaka. Tej książki z zombimi. Dobra, ja spróbuję się jakoś nie patrzeć. Dobra. Czekaj, co? Hey, I found my car key? Już chciałem się nie patrzeć, a tu Chris Dave mi się wpchał. You know what that means. Nie, nie wiem. Ej, nie wiem, czy to nie jest za głośno. Dajmy to na 12 może. Chris Dave, open for business. On otwiera jakiś biznes, dobra. Bez szalony. Dobra, 10 tysięcy ta gierka. Zombotany. Dobra, za bardzo tu nic nie ma. Can't wait to be played. To co ja mam to kupić? No dobra. Jak mi rozkazuje? Dobra. Ale to nie jest temat tego odcinka. Dobra, ja wchodzę w adventure. I mamy coś. Widzę tylko napis play. Przysięgam, widzę tylko napis play. Klikłem. Kur, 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 kur. Dobra, ja jestem. I wyłączyłem seneta. Hey, wanna buy an extra seed slot? Serio? Mogę tak? 7 seed slot? No, przydałoby się. Dobra. Uwaga, co idzie? Screen door? Ej, screen door, ja myślałem, że football chyba idzie. O kurde, a Jack in the Box? Nie, Jack in the Box idzie w mgle. Screen door! Ale patrzcie, my nie mamy almaniaku, nie wiem dlaczego. Nie ma almaniaka. Act no, I'm crazy. Nie wiem, czemu nie mam almaniako. I szkoda, bo ja lubiałem almaniak. Może jeszcze go dostanę dopiero. Nie wiem. Mogę ja w sumie sprawdzić, czekajcie. Dobra, widzowie, sprawdziłem i na moich filmikach miałem na początku, nie miałem tego almaniaku, ale coś tam w okolicach, jak dochodził football zombie, który myślałem, że właśnie będzie szedł w tej walce, to już miałem almaniak, więc on najprawdopodobniej dojdzie, ale dobra, my zabieramy to, to, bo ja robię takie rzędy fajne, to, to na pewno, ale nam się powiększyło, więc i to, i to, ja bym chyba taki skład zrobił.
Dobra, można zrobić z czymś takim, bo mamy Fumshrooma właśnie. Od ostatniego odcinka mamy Fumshrooma. Więc jak mamy Fumshrooma, to już będzie nieźle. Będzie łatwiej na pewno. Ja coś czuję, że w tej linii pójdzie zombie. Coś tak czuję. Moja krew. Zobaczymy, czy moja krew jest dobra, czy zła. Jak jest zła, to nie pójdzie tu, ale jak jest dobra, to to pójdzie. Uwaga. Nie jest zła. Niestety moja krew jest chyba zła. Nie wyczuwa tego, gdzie idą zombie. Chociaż na tamtym filmie byłem pewny, że pójdzie w tej linii i poszedł, więc... No. Dobra. Dobra, ten... Możliwe, że w ogóle kiedyś, jak ja już będę taki starszy, to teraz będę oglądał siebie, który ogląda teraz to. Tak jakby. Że... I będę mówił takie, ach, to były czasy. To jest możliwe, więc... No, ja teraz tak mam, jak oglądam swoje stare filmy z Plants vs Zombies właśnie. Bo to były czasy. Niezłe czasy. Prawda, niezłe. Oj, mi spadło tutaj na klawiaturkę takie nieproszeni goście. Czerwony i żółty. Jak majonez i ketchup normalnie. Dobra. O kurde, tutaj nie mam. On mi go zeżre. On mi go chyba zeżre. No, zeżre mi. Albo nie zdąży zjeść, ale może nadgryźć. Nadgryźć na pewno. Dobra, nie zdążył. Chociaż tyle. Oj, pachołek. Pachoł. Dobra, nie stawiamy na niego walnuta. Bo nie ma co z nim się patyczkować. Dawajcie mi słonko, bo ja teraz postawię go. To jest najlepszy rządek na noc, mi się wydaje. On jest spoko. Muchę mam tutaj na oknie. Mam nadzieję, że jej nie będzie słychać. Bo ja ją nieźle słyszę. Kurde, to trochę za wolno idzie. O kurczaczki, mocno mleczna. Idzie tutaj ktoś. Ale już ja się obroniłem. Fumshrooma ja bym kupił. Dobra, kupujemy Fumshrooma. Kolce ciekawe kiedy bym miał, bo to było OP, gdyby one tu były. Oj, to by było OP. O, urósł nam grzybek, to one będą rosnąć za chwilę. Niestety nie ten, którego teraz posadziłem. To tak szybko nie urośnie. Screen door! Ale to jest jego słabość. On jest jak zwykły zombie, jak mamy Fumshrooma. Więc o to się nie martwię. No patrzcie, on zaraz zostanie załatwiony. Chociaż się trochę martwię, bo jest jakiś nieźle mocny.
No, został zabity. Nie nadgryzłby tego chyba. Chyba by go nie zdążył. Oj, ja mam łopatkę, więc zrobię tak. Fajnie było, gdyby się wysadzało, to by się dostawało tą roślinkę. To by było fajne. Ale można by było jakby zrezygnować. O kurczaczki! Patrzcie, co tu się dzieje. <gasps> Zdążył nadgryźć. Co za bambik. No to jest normalnie, to się nazywa bambik podstawowy. Ale wiecie, to lepiej dam tu, bo tu nie mam jeszcze Funshruma. No, już mam. Już mam. Ogólnie tą gierkę będziemy robić do końca. Więc nieźle. Dobra, czy ja teraz będę stawiał tych może, a tu będą snow. Dobra. Patrzcie, my już mamy taką dobrą artylerię, że ja nie mogę. Takie to jest chyba jedna z lepszych. Nie no, pewnie są dużo, dużo lepsze, ale to jest bardzo też dobra. To już jest Final Wave! Co? To już jest Final Wave. W ogóle nie miałem bladego pojęcia, że teraz już będzie Final Wave. O nie, on się tu przedarł! <gasps> Zjadł go, on był od samego początku. Nie ma, on nie ma honoru. Ten zombie nie ma honoru. Dobra, nie, dajmy jeszcze tu snopli. Patrzcie, będzie słychać, jak się drapie. Może to było słychać. Ale dobra, zbieram słonka. Ja dziś nie wiem, czy nie nagram jeszcze jednego filmu z nowej serii, która już kiedyś była, ale będzie wznawiana, jak teraz dużo serii w sumie takich jest. I będzie to seria w poszukiwaniu Herobrine'a i mamy zjadacza grobów. Pięknie. Tak kiedyś nagrywałem jakby Minecrafta na wersji 1.5. Teraz będę nagrywał na 1.6, bo 1.5 się zbagowało, że jest jakaś awaria. I po prostu zobaczę, jak wyglądał to Minecraft kiedyś. Plant it on Grave, tak. I uwaga, ja się nie patrzę. Dobra, jest play, więc daj play. Boom. Uwaga, nie widziałem jakby coś. Oj, idzie screen door i tyka. Go musimy zabrać. To z kogo zrezygnujemy? Mi się wydaje, że z Snowpea. Zrezygnacja będzie. Zabieramy na pewno to, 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 to. Walnut na pewno się przyda. I teraz to czy to? Z tego czy z tego rezygnujemy? Oj, to jest ciężki namysł. Nie mam pojęcia. <laughs> Ja bym szczerze zrezygnował z Snoopy. Tak, bo on jest dobry, on jest lepszy chyba. Dobra, więc robimy tak. Oj, dużo jest tych grobów. Dobra, i teraz tu zasadzamy. Mogę dać Sunflowera, to było bardziej opłacalne. Aj, zlamiłem. Jak zawsze w sumie. Kur, on tak mało daje, że mnie nie stać na Sunflowera jeszcze. Tu pójdzie zombie. Jestem prawie że pewny, że tu pójdzie ząb. Kurde. Nie no, ostatnio mi to nie wychodzą moje triki. No daj mi to słonko! Dziadzie. Dziadzie jeden. Dasz mi to słonko? Dziękuję. Cyk. Dobra, teraz pójdzie tu zombie. 100%. Tu jest taki grób, to pewnie pójdzie odwiedzać ten grób i napotka roślinkę, jest głodny, będzie chciał ją zjeść. Nie, tak nie. Ale widzicie, tu też jest grób. Ale kolejny już na 100% pójdzie w tu. Akurat. Więc dobra. Nieważne gdzie pójdzie i tak wszędzie już mam to samo. Jak chodzi tutaj o bijatykę, ale jak chodzi o tu, to jeszcze nie. To już mogę w sumie tu nawet postawić. Dobra, dawaj. Pierwsze robię sobie antylerię słoneczniczków, a potem tutaj rozbudowuję. Chyba że będzie jakiś niebezpieczny moment. Czy jedno słoneczko tu daje 100? Czy 25? 25. Jakby dawało 100, to to by było za dobre. Dobra, ja dam tu. Tu to chyba będzie rozsądne. Coś ja tak czuję, że to będzie rozsądne dać tu. Nie było. Nie było totalnie. O nie. O nie. Szybko, słonka. Nie, zje mi antylerię. Dobra, nie. Może nie da rady, a może da radę. Nie jestem pewien. Nie no, zje chyba. Tego małego mi zje, ale go chyba nie zdąży. Chociaż, oj, on chyba zdąży. To ja postawię go jeszcze na ten. Nie no, teraz to nie zdąży na pewno. Cyk, nie zdążył. Teraz daję tu. To będzie chyba rozsądne. Chociaż zawsze tak mówię, a później nie jest. O, on już nam urósł, ten grzybek. To nie było rozsądne po raz drugi. O, ale zjadacz grobów możemy postawić tu. Zje nam ten grob i tu będziemy mogli postawić kolejnego. Ja chyba zdążę się to załadować, póki on mi tu przyjdzie. No, zdąży. Na luzaku.
Zdążę. W ogóle kogo chcę pozdrowić? Party Zombie 1, 2, 3. Kabelix. Pierwsze Shibosu, później Kabelix. A teraz jakiś taki gość. Więc... Chociaż ostatnio mnie nie oglądał od Śmigusa Dingusa, nie pisał mi kom. Biedny Kabelix. On już jest w ogóle starym widzem. On nie ogląda chyba już od jakiegoś września 2021. Może nawet wcześniej chyba. Już nawet chyba wcześniej, szczerze. To on już jest starym widzem. O, dobra, aż się zlękłem, jak to zobaczyłem. Się normalnie zlękłem, no. Tutaj jaka jest słaba obudówka. Co to jest w ogóle? To w ogóle można nazwać obudową takie coś? Mi się wydaje, że nie. Że nie można. Ile to trwa? Już 12. Ajajaj. Dziś ja nagram jeszcze jeden film właśnie. Od razu potem, tak od razu. Znaczy ten wrzucę i od razu potem. Chociaż jest dość późno, bo jest 19:30. Więc nie wiem, czy ja się wyrobię w ogóle. Oj, tu idzie pan Tykcznik. Ty, bo on mi zeżre. Przecież go to on tylko chapnie i już go nie będzie. Właśnie. Ty, patrzcie! Tyka. Nawet się nie waż. Nie! Nie! Ty chamie! No co? No co za cienias! Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Dobra, dobra. Ja nie wierzę, co się dzieje. Tyka mi zgromiła tutaj. Ten, ja myślałem, że on jest słabszy. On jest chyba jak... On jest chyba medium. Nie mogę tego sprawdzić, bo nie mam tego almaniaku. Po tej bitwie chyba będzie dostawać. Jest to możliwe. Ale obiecuję, że nie widziałem znowu, co jest. Bo ja to tak sobie cwanie zasłaniam. I fajnie, bo się nie spodziewam, co dostanę, jak wygram. Więc to jest fajne. Oj, tu idzie pachołek i zwykły ząb. Więc tu nie jest za bezpiecznie. Tu także nie jest za bezpiecznie. Bo tu już jest to prawie rozwalone. On to chapsnie i zaraz tego nie będzie. Oj, więc jest lipa. Dobra, nie. Tu postawiłem tego grzybka bezsensownie. Osłyszałem, że tam jakiś grzybek urósł. Oj, on to nie jest za mocny, jak mam go. Czy czekaj, nie? Nie, to tak działało, jak, że to na niego. Ja myślałem sobie, że te, którzy od góry walą. Bo też działają ci, którzy od góry. Ale on też działa. Ten nie działa, ale ten działa. Oj, my jesteśmy dopiero w połowie walki. Po tej walce jeszcze będzie jedna i będzie koniec tego pięknego filmu. A jakbym zrobił live'a z Plants vs Zombies zapowiadanego i zapowiadanego i zapisywanego. Oj, no to by mogło być fajne. Może w jakiś wolny dzień.
Bym mógł zrobić. I to było taki luźny live, jakbyście mi dawali jakieś pytanka na przykład i bym odpowiadał. Może takie coś zrobię. Jak mnie nakłonicie do tego, żebym coś takiego zrobił, to ja jestem chętny. Bo ja teraz chcę nagrywać rzadziej live'y. Dobra, wow, ćpierun! Tam był mój pulpit, na którym nic dobrego nie ma. O nie. Tyka. On jest mocny, tyka strasznie. Tyka jest strasznie mocna. No czemu wy nie atakujecie, tylko czekacie? O, dobra. Jeszcze Final Wave'a nie ma. Tu akurat dłuższa jest ta walka. O, ja nie mogę. Dwie tyczki. Kto mi trąbi? <laughs> Czy on go tylko hapsnie, już będzie po nim? Nie, on go nawet nie hapsnął chyba. Czekajcie, kto trąbnął? To jest quest, który zaraz powiedzieć. Kto trąbnął? Jezus, jak to się wyłącza? Nie no, żartuję, widzowie. Żartuję, nie zobaczyłem nikogo. Nikogo nie zobaczyłem na swojej drodze. A tu mogły mi już tyczki i mi rozgrać armię, więc to było nierozsądne, co ja zrobiłem. Ale no. Trudno, zjedzmy sobie te groby, bo nie mam i tak na co wydawać za bardzo pieniążków. Bo właśnie dokończyłem swoją artylerię. Możemy w sumie tak robić. I tu to postawię. Dobrze, że przez przypadek końca zebrałem, bo już by było po. Więc nie kupujmy tych zjadaczy grobów. Oj, tu idzie tycznik. Tycznik. Tucznik, tycznik. O nie, dobra, postawię go jako łakoć. Jako łakotkę. Go tu postawiłem. I on nie może zginąć do końca filmu. Tak, do końca tego nie może zginąć. O kurde. Nie, bo oni się teraz wyłonią z grobu. Nie mogę dopuścić, żeby ten grzybek... Grzybek Gosia, nie, grzybek Gacek. Tak, grzybek Gacek. Nie może zginąć. Grzybek Gacek. O, szlak. Szybko, kolejny taki grzyb ofiara. Kolejny grzyb ofiara. O nie, ale on nie zginie. Jest. Gacek nie zginął, grzyb ofiara także nie zginął. Więc no jest pięknie według mnie. On jest mocniejszy chyba niż wiadro. Jak się go trzeba zabijać bez... Jak ma screen door.
To jest chyba mocniejsze niż wiadro. O, mamy! The Suburban Almaniak. Mamy. Almanak. Almaniak? Nie wiem, jak to mówić. The Suburban Almaniak. Mamy. Pięknie. Czekajcie, teraz jeszcze jeden level. No, możemy zrobić. Keep track of all plants and zombies you encounter. Tak. View Almanac. Aha, View Plants też dało się, no przecież. Zapomniałem, myślałem, że to tylko. O nie! Prawie zauważyłem. Prawie, ale od razu oko mi zeszło. Dobra, View Zombies. Mamy wszystkie zombie, które odkryliśmy. I to jest ich naprawdę dużo. Już się przestraszyłem. Dobra. Regular zombie, oczywiście low. Ten zombie kocha mózgi. Nigdy nie jest dla niego ich za dużo, jakby. Mózgi, mózgi, mózgi. A i on. Chyba, a on? Make no mistake, Plant Zombie loves brains, but somewhere down the line he also pick up a fascination with flags. Maybe it's because the flag always. Czekajcie. Czy tu jest opisana ich szybkość? Nie. Ale te zombie z językiem chyba są szybsze z tego, co wykodowałem na filmie. Gazetka. On ma low speed. A czemu tu nie pisze speed? Dobra, close. O nie! Znowu prawie zobaczyłem, Boże święty. Dobra. Wszedłem. Wait, what? Every time can walk a zombie. O nie, to jest mini gra. It's just like hunting scribbles. Myślałem, że będzie nowy zombie. Dobra, czyli mamy tą grę z tym waleniem młotami. Chociaż to jest chyba najlepsza minigierka. Albo to, albo wazy. Ja lubię tą minigierkę. O, ja tu mogę kupywać. To kupmy sobie. Jak teraz mi z tego wyjdzie zombie, oj, to pożałuję. No dobra, nie mam grobu. A jakbym wszystkie te groby zdążył zniszczyć? Co by się stało? A, się pojawiają groby, no dobra. To już wiem. Po prostu się pojawiają. Są dwa typy ludzi. Ci, którzy walą tak, a ci, którzy walą tak jak ja, czyli tak. Napisz w komentarzu, jakim ty jesteś. O! Ja jestem tym, który wali tak. Bo tak by się niewygodnie waliło. Tak nudno. A tak to. Pięknie jest. Patrzcie, nawet tak. Wow, wow, wow. Ten grob jest za blisko. O ty, capie. Z tego wyjdzie? Z tego wyjdzie! Z tego wyjdzie zaraz. Jakiś zombiak. Ja już to widzę. Z tego tu, na którego walę młotem. Z tego coś nie wychodzi. Więc wiecie co? Zostanie zjedzony, jak tak wolał. Ta minigierka jest fajna, ja ją lubię. Jest moja chyba ulubiona. Ona jest nawet lepsza niż wazy. Wazy są dosyć nudne.
Dobra, cyk, cyk. Z tego się wyłoni, z tej czachy. Ale nie wyłoni się. Nie zdąży, bo zostanie zjedzona. Dobra, nie wiem, co będzie w kolejnym odcinku, nawet nie będę się z tym równał. Nie wiem, czy to nie będzie football zombie, to chyba będzie football. No bo będzie football, a później chyba będzie disco, już koniec nocy. Najbardziej się boję mgły, mgła to jest najgorsze. Mgła to są najgorsze poziomy według mnie, są takie nudne. Ale właśnie one są najstraszniejsze, bo tam idzie, wiecie, balon zombie. Na którego kiedyś mówiłem balon boy. No właśnie. Nie wiem dlaczego. Dobra, wiaderko już tu nawet idzie. Jak widzicie, bądź nie, chyba że jesteście śleputcy. Oj. Karpatka! Karpatka wiosenna. Oj, teraz wychodzi z każdego grobu po jeden zombie. Tak. Ale ja to na razie zrobię, bo ja jestem speedrunnerem. O, halucynek! Mamy halucynka, dobra. Ja dam main menu już teraz, bo nie chcemy zobaczyć, co jest kolejne. Już mam level 6. No to teraz na 100% będzie iść futbol. Już nawet mogę się z tym liczyć. Odcinek trwa no 22 minuty, więc tak idealnie jak na odcinek. Więc jak wam się podobało, zostawcie łapencję w górę. Zawsze to mówię na koniec. Może spróbujmy tego nie mówić. Po prostu widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę miłego dzionka i pa pa. To jest lepsze.